O, tutti. Dobra, widzowie. Nagrywa się? Nagrywa się. Honda C R F dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące piąty rok. Kupiłem, tak jak widać po tytule filmu, kupiłem Hondę. Nie byłem, nie jestem zwolennikiem ogólnie Hondy, ani Kawasaki, ani Suzuki, ale mniejsza z tym. Kupiłem ją ze względu na to, że dosłownie osiemnaście motogodzin temu, czyli równy praktycznie rok, był robiony cały remont silnika za siedem tysięcy złotych ponad, e, za same części. Praktycznie jest cały nowy silnik, nowy wał korbowy, nowy tłok, nowy cylinder, cała głowica po regeneracji w motocrossie, nowe łożyska wału, nowe wszystkie simeringi silnika, nowe łożyska chyba na skrzyni też były, już nie pamiętam dokładnie. To się tam upala. Ale yy, calutki nowy silnik był robiony rok temu. I ze względu tylko na to kupiłem tą Hondę, bo byłem pewny silnika, że zrobiony w stu procentach. No i oczywiście Honda na handel i już jest sprzedana, że tak powiem. Także wszystkie osoby, które byłyby zainteresowane, to już jest nieaktualne, bo tak czy siak prawdopodobnie weźmie to znajomy. Dobra, ale co tak? Problemy były z gaźnikiem, bo Honda nie chciała w ogóle działać. Kupiłem inny gaźnik. Eee, też średnio działało. Kupiłem następny, już była poprawa, ale dalej był problem z, że tak powiem, z działaniem. Także e, mimo że gaźnik był umyty ultradźwiękowo, były zmienione wszystkie uszczelki, o-ringi między korpusem i tak dalej, ale był luz na przepustnicy, nie był duży, ale był. I to już były, to już robiło takie problemy, że on falował, nie chciał schodzić z obrotów. No ale się wziąłem za niego wczoraj. E, rozebrałem go jeszcze raz. Oczywiście nie całego, tylko tam, gdzie jest przepustnica. I dorobiłem mu szersze rolki na przepustnicę nadwymiarowe. Dopasowałem do korpusu i do przepustnicy, tak żeby zniwelować jak najwięcej tego luzu. E, to jest jedna rzecz. Zmieniłem dyszę wolnych obrotów na mniejszą, bo się teraz zmniejszył luz na przepustnicy, było mniejsze, mniej powietrza, więc trzeba było dać mniej paliwa. No i tak maszyna wygląda. Zmieniłem jej tak samo okleinkę, Umyłem ładnie, żeby się ładnie prezentowała. Nowa pompa hamulcowa do przodu wleciała. Nowy przełączniczek gaszenia. Wszystko wyregulowane tak jak należy, także Honda gotowa do sezonu. Akurat jest marzec, koniec marca, więc myślę, że ktoś będzie zadowolony. No i co, żeby nie przedłużać, przejedziemy się po okolicy gdzieś tutaj i no i co? Zobaczycie, jak Yamaha, tfu, jak Honda działa. No i co więcej, no powiem wam tak, resztę powiem wam w dalszej części filmu, żeby nie stać i nie, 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 ten, nie zanudzać, tylko będziemy jechać, coś będę gadał, nie? Fajna maszyna ogólnie, kurde. Może jeszcze bym zdjęcie zrobił telefonem. No i tak, no powiem wam tak, wszystko jest do zrobienia, wszystko da się zrobić, tylko to jest kwestia czasu i kwestia e, finansowa, że tak powiem. Bo ktoś chce, że tak powiem, jak ktoś kupi motor, ktoś chce jak najwięcej zarobić i jak najmniejszym, że tak powiem, kosztem finansowym to ugryźć. No niestety nie wszystkie rzeczy da się tak zrobić. A myślałem, że się odkręciła, to tylko takie, tak się wydaje. A, i jeszcze był, że tak powiem, przewinięty stator na, na tym, bo tu był wstawiony nowy stator chiński, ale wysłałem go od razu na przewinięcie, żeby po prostu był nawinięty i była większa oporność na cewkach, żeby lepiej to wszystko odpalało, paliło na, na tych, na ciepłym. Przedtem też na ciepłym nie chciała palić. A Honda ma to do siebie, że czasem ma problemy z tym, no nie? Także co, palimy i opowiem wam kwestie gaźnikowe. Elegancko trzyma obroty, tak należy. Nie faluje. Także to jest zajebisty plus. To całkiem inny motor jest teraz. Lepiej wszystko jedzie, lepiej się zbiera, lepiej w obroty wchodzi, schodzi z nich. Nie faluje, trzyma się. Powiem wam, że naprawdę efekt jest mega. Oczywiście są w, w sprzedaży, bo o tym muszę też powiedzieć, że są w sprzedaży rolki na O L X-ie, takie białe. I no tak, one będą działać, tylko one są zrobione uniwersalne, że tak powiem, że założycie te rolki i przepustnica dalej może mieć minimalny luz. Yy, ja te rolki tak dopasowałem, żeby było tam dosłownie dwie setki luzu na stronę, no nie? Czy tam maksymalnie pięć setek luzu na, yy, na, na bok tej. No oczywiście pośrednicy też one były dopasowane do tego.
do korpusu, no nie? Także yy, praktycznie każdy gaźnik będzie taki sam, ale troszkę się będzie różnił. Do jednego gaźnika te rolki mogą być za szerokie i, i one nie wejdą, nie? O! Ale pokazał, kurwa. No dobra, ale przynajmniej odpalę wam na ciepłym. A do słonka jest mega gorąco. Także tak jak mówię, no nie wszystkie rolki będą dostępne, będą fajnie pasować, bo niektóre mogą być za szerokie, niektóre za wąskie. No ale dobrze, maszyna już podaje, także powiem wam, że git. Także tak po cichu, jeżeli by ktoś chciał zregenerować gaźnik, no to zapraszam. Rolki są wykonywane, że tak powiem, do gaźnika, dopasowywane. No i oczywiście najważniejsze są robione na łożyska i na ten sworzeń, bo w standardzie mamy na przepustnicy trzy łożyska, jeden sworzeń. Tak są rolki wykonywane, żeby tutaj było jak w oryginale, żeby się nic nie zacinało i żeby działało tak jak należy. Także myślę, że teraz na pewno na te sto motogodzin będzie spokój. Jeżeli potem te rolki się wytrą, można zastosować nowe. Także to tutaj jest zdrowy motor. Ale kurzy, masakra. I ani, ani nie strzeli z wydechu. Nic. A jak jest gaźnik wywalony, to lubi czasem ładować z wydechu. Du, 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 du. Przy niskich obrotach. No piątkę ładuje odcinę.
Idzie, nie?
No na piątce odcinę łapie.